Cześć, witajcie na naszym kolejnym filmiku. Tym razem chciałbym opowiedzieć o mopie, który sprzedajemy najczęściej w naszej ofercie. Jest to mop Numatic, który polecamy właśnie jako bardzo dobry produkt do, do mopowania. On składa się z, z trzech elementów. Przede wszystkim jest to stelaż, jest to wkład oraz kij. W tym momencie kij jest rozłożony, on się składa z trzech, z trzech części. Po jego złożeniu otrzymujemy dokładnie taki, taki zestaw. Często pytacie, dlaczego ten mop jest taki, tak dużo kosztuje. Otóż <clears throat> przede wszystkim jest to produkt profesjonalny wykonany przez brytyjskiego producenta, firmę Numatic International, znanej firmy na całym świecie, jeśli chodzi o produkcję sprzętu do, do sprzątania profesjonalnego dla firm sprzątających, hoteli, szpitali, szkół i tak dalej. A <clears throat> sam stelaż przede wszystkim jest bardzo solidnie wykonany, z bardzo mocnego tworzywa. Zauważcie, że jest on tutaj zamocowany, deska usztywniająca wkład w połączeniu z końcówką kija jest przymocowana za pomocą metalowego elementu. Jest ten element metalowy w tym miejscu jest poddawany naprawdę dużym obciążeniom. Wiele razy się tutaj kręci wokół własnych osi w trakcie mopowania. Stąd też ten element, <clears throat> no tutaj akurat w przypadku tego mopa został bardzo dobrze, dobrze wykonany. W porównaniu do innych producentów, którzy stosują końcówki plastikowe, które się wycierają, luzują. Jest to naprawdę godne, godne wyróżnienia. Kolejna rzecz wyróżniająca ten stelaż jest, jest to sposób mocowania wkładów. Ten stelaż nie ma ruchomych tutaj klapek. Można założyć na niego wkład tak zwany zapinany w ten sposób. I już mamy przygotowany wkład zapinany. Równocześnie ten sam stelaż można wykorzystać do jakiegokolwiek wkładu kieszeniowego przeznaczonego do mycia, do mycia i dezynfekcji podłóg. Również pasują tutaj mopy, <clears throat> wkłady kieszeniowe nawet domowego, domowego użytku.
Każdy element w tym stelażu jest wymienny. Z racji tego, że to jest sprzęt profesjonalny, nie jest to chińska podróbka, więc każdy element można tutaj dokupić. Elementy, które są poddawane, które są poddawane przytarciom, zużyciom, to są właśnie te krawędzie na, tutaj na, na końcówkach klinów. Jeśli one się zetrą po jakimś czasie, można je spokojnie odkręcić, przekręcić na drugą stronę i założyć, założyć ponownie. I stelaż będzie bardzo dobrze pracował. Jeśli chodzi o sam kij, zauważcie, że rękojeść w środkowej części jest pokryta taką pianką, która powoduje, że bardzo fajnie się ten, ten kij trzyma, bardzo fajnie się prowadzi mopa. Końcówka mopa jest zakończona gałką ruchomą. Ona też powoduje, że w trakcie mopowania ręka, nadgarstek jest chroniony, nie jest poddawany tak dużym obciążeniem jak w przypadku kijów, które tego nie mają. W przypadku mopów Numatic warto jeszcze jest zwrócić uwagę na fakt, że stosowane są wkłady bardzo wysokiej jakości. To jest gruby, mięsisty wkład z bardzo do, z wysokiej jakości mikrofazy. Ten wkład jest w stanie przyjąć do dwustu do dwustu dwudziestu mililitrów wody roztworu czyszczącego, dzięki czemu takim jednym mopem możemy wymyć do dwudziestu metrów kwadratowych. Także zdecydowanie jest to produkt o wiele wyższej jakości, aniżeli te, które są dostępne gdzieś tam w hurtowniach gospodarstwa domowego. Blokowanie, odblokowywanie stelaża wystarczy, żeby go odblokować. Przyciskamy tutaj, podnosimy, możemy już płukać w wiadrze ten wkład. W ten sposób przygotowujemy go sobie do pracy i możemy już spokojnie mopować tym mopem dowolną, dowolną powierzchnię. Mop jest bardzo lekki, bardzo trwały, bardzo wygodnie się nim myje, <clears throat> zwłaszcza przypada on do gustu osobom, które nie mają aż tak dużo siły fizycznej. Panie upodobały sobie w szczególności właśnie jako taki lekki, poręczny, bardzo wygodny mop profesjonalny do mycia podłóg. Dzięki bardzo.